Cześć, witaj ponownie na naszym kanale. W tym poradniku zajmę się tematem, który może nie zawsze dostaje wystarczającą uwagę, ale jest kluczowym elementem każdej strony internetowej, mianowicie stopka. Dowiesz się, dlaczego warto zadbać o tę część swojej witryny i jak możesz dostosować ją do własnych potrzeb. Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego stopka strony internetowej jest tak ważna? Otóż stopka to nie tylko miejsce na obowiązkowe informacje kontaktowe. To także kluczowy element, który wpływa na ogólne wrażenia użytkownika, a także może mieć istotny wpływ na wiarygodność firmy, pozyskiwanie leadów i ogólne pozycjonowanie strony w internecie. Przed wejściem w szczegóły zaznaczam, że wykorzystuję motyw WordPressowy Astratic, który umożliwia tworzenie treści i układu strony za pomocą bloków. Bez względu na używany motyw, omawiane funkcje powinny być dostępne na większości nowoczesnych stron WordPress. Czym jest stopka strony? Stopka, znana także jako footer, to ta dolna część strony, którą często zaniedbujemy. To jednak miejsce, w którym możemy umieścić szereg kluczowych informacji, takich jak dane kontaktowe, menu nawigacyjne, link do polityki prywatności, odnośniki do mediów społecznościowych, formularz kontaktowy, listę popularnych wpisów czy ostatnio dodane komentarze. Umieszczanie danych kontaktowych w stopce to praktyka, którą wiele firm wybiera. Pełna nazwa firmy, fizyczny adres siedziby, telefon, e-mail, N I P, REGON to informacje, które mogą być kluczowe dla partnerów biznesowych czy klientów. W stopce znajdują się one na wyciągnięcie ręki dla każdego odwiedzającego. Czy można zrezygnować ze stopki? Jednoznaczna odpowiedź brzmi: nie warto. Stopka to element, który warto umieścić na swojej stronie. Jednak trzeba pamiętać, że zbyt dużo informacji może być nie tylko zbędne, ale także dezorientujące dla użytkowników. Skupmy się więc na najważniejszych elementach. Teraz przejdziemy do praktyki. Pokażę Wam, jak dostosować stopkę za pomocą edytora witryny. Otwórz swoją stronę w panelu administracyjnym WordPress. Przejdź do edytora witryny. W tym miejscu będziesz mieć dostęp do różnych opcji konfiguracyjnych. Możesz zmienić kolor, układ, dodać nowe sekcje, czy też umieścić własne informacje kontaktowe. Pamiętaj, aby zapisywać zmiany, a następnie sprawdzić, jak prezentuje się Twoja nowa, dostosowana stopka na żywo. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że przekonałam Cię o ważności stopki na stronie internetowej. Jeśli masz jakiekolwiek pytania lub chcesz dowiedzieć się więcej na temat dostosowania stopki w WordPressie, śmiało pisz w komentarzach. A jeśli chcesz być na bieżąco z nowościami WordPressa i otrzymywać ciekawe porady, zapraszam do subskrypcji naszego newslettera. Link znajdziesz poniżej w opisie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym poradniku.